Witam tu wszystkich zgromadzonych w dzisiejszym filmiku zgrabiarka taśmowa. Opowiem wam coś o tej maszynie. Powiem wam tak, że na samym początku myślałem, że to nie będzie działało, ale jakoś jako tako działa. I powiem wam tak, że przerobiłem trochę od razu ekran, czyli wpierw był pod takim jakimś skosem i były takie druty i wcale tym nie można było za bardzo grabić. Teraz jest to niebo lepiej i bardzo dobrze się sprawuje na nierównych łąkach, tak jak tutaj, jak widzicie, siako tako mi się tu pograbiło. Trawa raczej jest fajnie zgrabiona, bo tu będzie zaraz zbierano na siano kiszonkę. Jak widać, jest zielone, ciężkie. I powiem wam, że maszyna radzi sobie nieźle. Trochę już z nią zgrabiłem. Nic tu się nie przesuwa, nic tu się nie tego, pasy się nie napinają, się nie luzują. Nic się nie wydziera. Jak widać. No, za takie pieniądze, które dałem za nią 1900 zł w Rajgrodzie, to można nią robić. Tylko powiem tak, jak już pisałem na Facebooku, że nie nadaje się na duże gospodarstwa. Na małe, tak jak u mnie, oczywiście jest wystarczająca. Nie wziąłem żadnego statywu, to wam nie pokażę i powiem wam, że na takiej trawie małej jak tutaj, to ona trochę po prostu rozsypuje, ale jak na większej sprawia się bardzo dobrze. Zaraz zresztą zobaczycie. Filmik będzie nagrywany oczywiście z ciągnika. Tylko dodam, że trzeba na małych obrotach, nie? Grabić. Ale i tutaj na takich nierównościach to nie dziwię się tej maszynie. Jakoś jako tako daje sobie rady. Powiem wam tak, że wcale nie grabi gorzej niż grabiarka gwiazdowa. Ja uważam, że lepiej jak dla mnie. Tylko mówię, tu jest strasznie nierówno i dlatego jest ciężko. Na równych łąkach na pewno szybciej bym jeździł.
Jak widzicie, ten ekran bardzo dobrze daje teraz sobie rady. Pierwsza to takie druty były, nie? Gdzieś tam w garażu jeszcze mam. I to nie za bardzo dobre było, bo czepiało się za to siano i takie budy robiło. A teraz jest dobrze. Na pewno słyszycie, ciągnik pracuje na 1200 obrotów. Tu jest fajne, że można się dobrze z nią zawracać. Oczywiście na miejscu w tył cofnął i już mamy zawrócony. Jak widzicie, nawet fajne wałki. Podsumowując, maszyna sprawuje się na medal. Trochę mi tu śrubka jedna się odkręciła, ale ja to ją w domu docisnę. Powiem tak, jak widać, wałki nawet fajne, chociaż mało tej ekologii to mało, ale nie narzekam na grabiarkę. Na razie nic tu się nie psuje, nic tu się nie łamie, a tu jest nierówno jak cholera. Oczywiście te tulejki jakoś się działają, może kiedyś się wyrobią, to kupię nowe. Założę, też nie są bardzo drogie, po prostu części do niej są tanie. Kółka fajne ma, bo szerokie.
I powiem tak, zaraz ja pojadę po prasę, a w tym odcinku to już wszystko. Siema wszystkim i do następnej produkcji. W następnej produkcji coś nagram na łąkach. A teraz to już naprawdę wszystko. Na razie wam.